Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj poćwiczymy wymienianie krajów. Ci, którzy mnie jeszcze nie znają, no to wypada, żebym się przedstawiła. Nazywam się Monika Gaweł, jestem neurologopedą i ten kanał tworzę dla osób, które są po udarach, mają problemy z mową, aby mieli takie darmowe ćwiczenia. A dla tych, którzy mnie już znają i czasami nawet interesują się, co u mnie słychać, to muszę się pochwalić. Nawiązałam współpracę z pewną firmą marketingową, chyba tak to można nazwać, i będziemy promować moje różne produkty, bo jak się okazało, napisałam dwanaście książek, ale oczywiście utonęłam w porcie i wszystkie są w szufladzie. A fajnie by było, jak więcej osób by mogło z nich korzystać, a nie tylko ja na zajęciach. Także napiszcie może jeszcze, jakie materiały by Wam się przydały. No i co? I wymieniamy. Wymieniamy kraje. Może wymienimy najpierw kraje, które sąsiadują z Polską. Uwaga! Z Polską na pewno od zachodniej granicy sąsiadują Niemcy, Czechy, Słowacja, Ukraina, Białoruś, Litwa, Rosja, a na górze mamy Morze Bałtyckie. Spróbujmy jeszcze raz wymienić te wszystkie kraje. Uwaga! Niemcy, Czechy, Słowacja, Ukraina, Białoruś, Litwa, Rosja. Ok, wymieniamy ostatni raz to samo. Niemcy, Czechy, Słowacja, Ukraina, Białoruś, Litwa, Rosja. Na samej górze jest Morze Bałtyckie. Jeszcze raz. Na samej górze jest Morze Bałtyckie, a my mieszkamy w Polsce. Ok. Zastanówmy się, gdzie trzeba pojechać, żeby zobaczyć wieżę Eiffla. Oczywiście to jest Francja. Gdzie trzeba pojechać, żeby zobaczyć per- Parlament Europejski? Tam stolica jest Bruksela, a, a państwo to jest Belgia. Koło Belgii też malutka jest położona Holandia. Pięć lat spędziłam w Holandii. Najlepiej było w marcu i kwietniu, kiedy wszystko kwitło. No niesamowite widoki. Czyli taka piękna w marcu i kwietniu jest Holandia. Jakie mamy jeszcze inne kraje? Myślę, że Włochy, Chorwacja, a mówi się czasami, że coś chodzi jak w szwajcarskim zegarku. No, wypadałoby wymienić jeszcze Szwajcaria. Jest tam jeszcze taki kraj jak Austria. Trudna wymowa. Uwaga. Austria. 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 I może jeszcze przeniesiemy się do takiego ciepłego kraju, jakim jest Hiszpania. Tak, na wczasy też ludzie jadą w tym kierunku i to jest Hiszpania. Koło Hiszpanii jest Portugalia. Jakie nam kraje jeszcze zostały? Anglia. Anglia.
I myślę, że na dzisiaj wystarczy, bo byłoby za dużo. Włącz ten filmik jeszcze wielokrotnie, żeby to wszystko powtórzyć, żeby się utrwaliło. Ja w mojej nowej książce właśnie zwracam uwagę na powtórki rozłożone w czasie, więc Ty też wybieraj z mojego kanału filmy, które są Ci przydatne i powtarzaj. Powtarzaj, bo powtarzanie to jest klucz. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.